Siemanko widzowie, w tym odcinku zbudowałem dla was ten oto zamek i będziemy testowali system wymiany zbroi, który za zamieściłem w środku. Na początku sobie zwiedzimy mm, od zewnątrz ten zamek, widać wiele pokoi, taki kręty labirynt bardzo. Tu jest od tej strony wejście i jedyne okna w tej budowli. Możemy sobie pójść w prawo dla odmiany. Przejdziemy sobie tutaj. Tym korytarzem na przykład, tak losowo idę. Dochodzimy tu do tych schodów. O, i przysz-, jesteśmy w punkcie wyjścia akurat się tak złożyło. No ale teraz zejdziemy sobie drabiną na dół. Pójdziemy sobie tu schodami do góry. Tak. Na dół, no znowu. Znowu. Teraz tędy. Tutaj możemy takie kółko zrobić. No i to jest taka ślepa ulica. Czyli tędy nigdzie nie dojdziemy. Jeszcze raz. Tędy sobie pójdziemy. Do wieży. Albo nawet wieża jest tutaj. I tu mamy drabinkę. I wchodzimy do takiego pokoju, który jest najwyżej. No i co tutaj widzimy? Właśnie zbroję. Będziemy właśnie testowali ten system wymiany zbroi. Zaraz wam pokażę. Pokażę. To jest diamentowa zbroja. A teraz wyskoczy inna. Proszę, złota. A teraz wyskoczy nederytowa. Proszę. No pewnie chcecie wiedzieć, jak to wygląda. Oczywiście zobaczycie, bo jest tutaj zejście na dół. O. W ten sposób. Zbroję umieściłem na takich podestach i na mm, bloku szlamu. Jednej tutaj zbroi nie widać, jest tam na górze. Mogę na potrzeby zniszczyć tutaj troszeczkę. Mm. I tu jest dźwignia nad tym tłokiem. I teraz jak wyłączę ten tłok, to te dźwignie idą do góry. Dzięki temu dezaktywuję to, a ta pochodnia się jakby będzie aktywowała. I ten, ten tłok, to jest jakby tłok mm, niezwykły, tylko lepki. Popchnie blok szlamu do góry.
Ta i diamentowa zbroja wyleci na powierzchnię, nederytowa spadnie na miejsce złotej, złota na miejsce diamentowej. I teraz te red, tymi redstone'ami tak jakby mm, te platformy mają działać po prostu. No to teraz weźmiemy sobie to, zamurujemy i wyjdziemy stąd. I teraz możemy zobaczyć. Czasami się dzieje taka sytuacja, że na przykład za późno nakliknę i już nie zdążę i niestety zbroje są na dole. No i niestety trzeba je po prostu zniszczyć i na ich miejsce postawić następne. Ale wylecę sobie na górę i to się robi niestety w ten sposób, że na, na tej płytce naciskowej nie da się postawić zbroi. Dlatego sobie stawiam tu blok i tu blok. No teraz można zawiesić na tym zbrojkę. O, no niech będzie taka. Nieważne. I możemy sobie teraz zejść na dół drabinką. No ciemno tutaj. Gdzie wyjdziemy? Gdzieś tu. Możemy sobie zejść schodami i tu będzie gdzieś nie w tą stronę. Nie no. Nie, to jest ta ślepa ulica, dobra. Tu będzie wyjście, właśnie. Taki labirynt zbudowałem, od zewnątrz tak wygląda. Zbudowałem na świecie z pianinem właśnie ten zamek. Jeżeli wam się mechanizm podobał i film, zostawcie suba, łapkę w górę. Wielkie dzięki za oglądnięcie, papa. Pa.